Witamy serdecznie Państwa w Smakach Polskich. Dzisiaj pieczona karkówka, która będzie nosić tradycyjną nazwę maczanka po krakowsku. Jest to specjalny sposób podawania takiego pieczystego z wieprzowiny i w szczegółach będziemy to pokazywać. Najpierw taki ładny kawałek karkówki trzeba zamarynować marynatą klasyczną, ponieważ ten rodzaj pieczeni z wieprzowiny podajemy w sosie musztardowym najczęściej i dlatego też zalewę zrobimy taką szybką, która również nadaje się do wielu innych dań. A więc wyciskamy najpierw sok z cytryny, co Marcin robi, z dwóch cytryn wycisnął sok. Tutaj ma zwykłą sarepską musztardę, której trzeba dać no przynajmniej na tą ilość ze 4 łyżki. I do tego będzie nam potrzebna oliwa dobra. Tu mamy oliwę. No i mamy też czosnek już obrany i powstanie z tego taka, no damy oczywiście przypraw, damy majeranku, damy pieprzu, czyli tego wszystkiego, jak Państwo lubią na przykład tymianek, to bardzo proszę również podać. Dajemy trochę ziela angielskiego, dajemy trochę liścia laurowego, a więc tych normalnych, klasycznych przypraw. Jeśli dajemy sól, to dajemy odrobinę cukru, a jeśli nie cukru, to można dać łyżkę miodu, to już zależy od Państwa. No i czosnek, bo tutaj ten czosnek jest bardzo, bardzo, bardzo ważny. I ta bejca, bo tak by trzeba to nazwać, czyli ta zaprawa, ona jest bardzo dobra, bo ona znakomicie mięsa się trzyma i w zimnym miejscu w lodówce, w takiej marynacie może nawet 2 dni mięso spokojnie leżeć. I teraz wybijamy. Tak, może jeszcze musztardy do tej ilości tutaj dołożymy jeszcze z jedną łyżkę. O. No i powstanie taki bardzo aromatyczny, szary jakby majonez. Proszę zobaczyć, jak to ładnie się ze sobą miesza. No jeszcze można tą miotełką popracować, żeby to się tak bardzo dobrze połączyło. Proszę. I to coraz bardziej przypomina majonez. To jest bardzo dobra bejca, bardzo polecam ją na przykład do drobiu też znakomicie, jeśli mięso jest takie bardziej, powiedzmy, nie ma swojego wyraźnego smaku, albo ten smak nam nie do końca odpowiada, to bardzo dobrze ta bejca w tym momencie sprawia, że to mięso jest dużo, dużo smaczniejsze. No i teraz całość musi być mięsa pokryta tą bejcą. I teraz ta bejca sprawia, że mamy już tą fazę przygotowań zakończoną i mięso musi teraz trafić do lodówki, jak mówię, nawet do 2 dni.
Oto składniki marynaty. Sok z 2 cytryn, 4 łyżki musztardy, oliwa, drobno pokrojony czosnek, majeranek, pieprz, ziele angielskie, liść laurowy, sól, cukier lub miód.
No i teraz Marcin przyniesie nam z lodówki naszą pieczeń. Pieczeń wędruje na blachę. O, jeszcze ją podlejemy i wstawiamy do piekarnika. O, bardzo proszę.
Około półtorej godziny.
To mniej więcej 1,5 godziny trzeba będzie piec. Na początku w wyższej temperaturze, potem w niższej, tak żeby karkówka była miękka, soczysta. No a teraz to, co będzie nam bardzo potrzebne, to robimy bardzo prosty sposób sos musztardowy. Znowu ta sama musztarda wędruje do garnka. Mamy śmietanę i mamy bulion. Podlejemy najpierw tym bulionem musztardę. O, i to też nie za dużo, żeby tego sosu nie było, ten sos nie był zbyt rzadki. I teraz dodamy do tego śmietany. Bardzo proste, to jest nieskomplikowany sos. Podstawą sosów może być również sos pieczeniowy, ale możemy robić tak zwany jus. A myśmy wybrali tą najbardziej prostą wersję. Dajemy tylko, bardzo ważną rzeczą jest, żeby śmietana była rzeczywiście taka bardzo, bardzo wysokoprocentowa. Jeśli nie jest tak, to dodajemy jeszcze trochę masła albo masła klarowanego, dlatego że jednak te sosy tradycyjne korzystały ze śmietany zbieranej, a śmietana zbierana miała ponad 40% tłuszczu. Dzisiaj taka śmietana na przykład obowiązuje w kuchni angielskiej i ci Polacy, którzy dzisiaj na wyspy pojechali, to się zapewne dziwią, jak bardzo wysokoprocentową śmietanę używają Anglicy. No i teraz i w ten sposób musimy tylko teraz zagęścić ten sos jeszcze, ale najpierw on musi nam chociaż raz zabulgotać, żeby doprowadzić do takiej konsystencji właściwej, żeby on nie był zbyt rzadki. Druga rzecz, która nam będzie potrzebna, to do maczanki krakowskiej będziemy potrzebować chleb, dlatego że na talerz wykłada się duży plaster chleba i tutaj no, chleby bywają różne i te białe i razowe. To już smak zależy od tego, który komponuje danie i wybór chleba, ale ważne jest, żeby to był chleb prawdziwie naturalny, na naturalnym zakwasie.
To już nam się zagotowało.
No pięknie się zagotowało. Trzeba teraz tylko popróbować, czy to ten smak, czy może trochę pieprzu dodać, bo często musztarda ma dość dużą kwaśność, ale nie ma pieprzu.
Troszkę pieprzu trzeba.
A najczęściej brakuje właśnie pieprzu w tych sosach, bo on musi być taki ostrawy. To sos nam powolutku będzie dochodził. No to teraz potrzebujemy pieczeń. Myślę, że już teraz nasza pieczeń gotowa. Aromat, proszę Państwa, fantastyczny. Taki zapach czosnkowy. O, i dużo mamy tego sosu, który jest tu bardzo, bardzo ważny, bo stąd ta nazwa, maczanka krakowska. Najpierw z chleba ukroimy taki duży, gruby plaster, a chlebek jest naprawdę naturalny. O, i stąd, drodzy Państwo, nazwa, że ten chleb moczy się w tym sosie właśnie takim spieczeniowym i stąd nazwa maczanka. No nie ukrywam, że to jest bardzo dobry i ciekawy sposób. Tak, teraz ten plaster chleba położymy na talerz.
Jeszcze troszkę tutaj może.
No, tak, żeby nam starczyło do następnych porcji. Tak, to już sam ten chlebek to już jest, proszę Państwa, naprawdę sympatyczna ogromnie rzecz. I teraz będziemy kroili pieczeń. Ja tu może talerz odłożę tymczasem. I teraz będziemy kroić plastry pieczeni. O, chlebek, żeby nam tutaj nie wysychał. O, bardzo pięknie. Teraz ułożymy takie plastry na chlebie. Tak. No i pamiętajmy o tym, że mamy ten znakomity sos musztardowy, którym jeszcze wzbogacimy smak naszego dania. I drodzy Państwo, prawdziwki z polskiego lasu i wspaniała pieczeń wieprzowa, maczanka po krakowsku.